Dość.
Wszyscy jesteśmy równi. Szanujmy się w sieci.
Szwagier jest idealnie, gwarantuję.
Nie,
A to się dalej. Mam płakać czy co?
Możesz płakać.
Masz albo płakać, albo tak wiesz, hejtować.
Bo się cieszę. Czyli co? Nie.
Musisz być albo hejterem, albo tym, który...
Otrzymałeś komentarz negatywny ogólnie na Facebooku, powiedzmy, tak? No i jak wtedy reagujesz?
Kamień miłości nie.
Ja mam dłużej zrobić, długo to będzie?
No chwilę.
5 sekund, ale 5 najlepszych trzeba wybrać.
O matko, to będzie się dłużyło na 45 minut.
No. Tak, stój. Tak, za 3, 2, wszystko nagrywa się. Może on sobie nie życzy.
Wszyscy jesteśmy ludźmi. Szanujmy się w sieci.